Żyjemy w epoce, w której przekonuje się ludzi do tego, że własność jest passé. Własność jest niekonieczna do szczęścia. Klaus Schwab mówi wręcz, że nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy. Jest to oczywiście miraż. Miraż polegający na tym, że kręgi, które zdobyły bardzo wielkie, bardzo wielką własność, chcą teraz po prostu narzucić swoje władztwo całej reszcie, pozbawiając ją środków do życia i uzależniając od siebie. I Stowarzyszenie księdza Piotra Skargi od początku swojej działalności, jak je obserwuję, jest stowarzyszeniem konserwatywnym, propagującym chociażby tezę ile wolności, ile własności, tyle wolności. I to bardzo potrzebne dziś, konserwatywne myślenie. Przyglądałem się temu stowarzyszeniu od samego początku, od jego bardzo takich niepozornych juwenaliów, aż do dziś, kiedy już jest stowarzyszeniem prężnie działającym, mam nadzieję odciskającym także swoje piętno w myśleniu wielu warstw polskich katolików. To bardzo potrzebne stowarzyszenie i potrzebne są media, które to stowarzyszenie organizuje i finansuje. Jak widać, mając nieco własności i nieco środków, można prowadzić niezależną działalność. I dowodem na to jest Stowarzyszenie Piotra Skargi, ale także misja edukacyjna, którą to stowarzyszenie prowadzi i której jak najbardziej kibicuję.